Aniona Sinikaczy i cześć wszystkim, ja witam Was przed Kia Niro w wersji Plug-in Hybrid, czyli tak naprawdę najnowszy crossover od Kia, ale tylko i wyłącznie w wersji hybrydowej, bądź jak w naszym przypadku w wersji hybrydowej, którą możemy sobie doładować z gniazdka. Nasza wersja jest to wersja XL, czyli najbardziej bogata, jak się oczywiście da, w Kia Niro i bardzo elegancko, a dokładnie co ma? Za chwilkę. Przede wszystkim jest to samochód hybrydowy, ale właśnie w wersji plug-in, czyli możemy sobie go doładować z gniazdka. Właśnie z normalnego gniazdka 230 V, ładowanie około 4 a 4,5 godziny przy pustej baterii do pełna. A to wszystko doładowuje nam schowaną z tyłu baterię o pojemności 25 dokładnie amperogodzin, co nam wystarczy na poruszanie się w trybie elektrycznym mniej więcej na 49 km. Sprawdziłem, o tym oczywiście będzie więcej w trakcie testu. Wersja XL, przednie lampy w pełni LEDowe, LEDowe są mijania drogowe, pozycyjne oraz oczywiście kierunkowskazy. W nocy także asystent świateł drogowych. Bardzo fajna barwa, bardzo fajnie także świecą. Lakier taki błękitno-lazurowo-niebieski, generalnie po prostu niebieski lakier metaliczny. Dobrze wygląda szczególnie w tym crossoverze. Przednia część, poniżej światła dzienne z takim tutaj jakby znakiem większości. No tutaj Kia pokazuje tę swoją większość i wyższość nad innymi modelami w tej wersji hybrydowej. Sprawdzimy. Przedni grill zamaskowany z takimi jakby diamencikami, to charakterystyczne właśnie dla wersji po faceliftingu. Ogólnie Kia Niro właśnie po faceliftingu, właśnie także w wersji XL, tylko że biała, była u mnie na teście i tam będzie kilka odniesień do tamtego testu. Tutaj skupimy się właśnie na tej odmianie plug-in hybrid, a w szczególności nad tym, jak Kia Niro z tym całym zespołem napędowym jeździ. No właśnie, zespół napędowy także u mnie na kanale jest test Kia XCeed w wersji plug-in hybrid. Tam jest dokładnie ten sam silnik, dokładnie ten sam układ napędowy, czyli silnik wolnossący 1.6 w połączeniu z silnikiem elektrycznym daje nam łączną moc 141 koni. To wszystko przenosimy oczywiście na asfalt za pośrednictwem przednich kół i przekładni 6-stopniowej dwusprzęgłowej DCT. Bardzo fajne połączenie, z jednej strony ekonomiczne, z drugiej strony w miarę dynamiczne, tam mniej więcej 10 sekund do 100 na godzinę zajmuje napędzanie się Kia Niro, co jest wynikiem zupełnie przyzwoitym. W naszej Kia jest także ten pakiet UVO, który pozwala Wam za pośrednictwem smartfona sprawdzić poziom naładowania, jak tam wszystkie elektrony w tej kijance pływają, kiedy stoi w garażu i czerpie prąd z sieci energetycznej. To wszystko na smartfonie, siedząc w domu na kanapie, ale zapraszam Was także na tylną część naszego crossovera.
Patrząc jeszcze na nią z boku, widzimy jedna klapka do wlewu benzyny i z przodu klapka do ładowania właśnie z gniazdka. Troszkę chromów, klamki również chromowane i felgi. W naszym przypadku są to felgi 16, oczywiście aluminiowe z takimi tutaj ciekawymi dokładkami jeszcze na tych kołach. Sama opona oraz sama felga ma być oczywiście jak najbardziej aerodynamiczna i stawiać jak najmniejsze opory toczenia. Sprawia to opona Michelin Energy Saver i właśnie taka ta felga. Jakbyście chcieli troszkę ciekawsze, ładniejsze felgi, są także dostępne felgi chociażby 18, niższa opona, ale oczywiście więcej stylu. Z tyłu lampy troszkę LEDowe, bo są LEDowe światła pozycyjne oraz stopy, a reszta już oparta na żarówce. Tu jest jedna część lamp, a tutaj są drugie lampy właśnie na dole schowane w śmigielne oraz cofania, analogiczne do tego, jak to właśnie było z przodu, czy kształtem, czy umiejscowieniem. Ciemne szyby, kamera schowana fajnie, bo schowana właśnie pod wycieraczką, daje Wam dosyć mocny kąt na to, jak cofamy. No i co? Po prostu hybrydka. Jest także na klapie bagażnika napis plug-in, abyście wiedzieli, że jest to troszeczkę inna Kia Niro. W ogóle Kia Niro właśnie w wersji plug-in hybrid jest to chyba najtańsza albo jedna z najtańszych w tej chwili wersji właśnie ładowanych z gniazdka hybryd na rynku. Więc sprawdzimy, co oferuje ten napęd. No i nie będziemy już gadać dokładnie o fotelach czy o wszystkim, po prostu zapraszam Was już na jazdę. A więc w idealnej ciszy zaczynamy już test Kia Niro w wersji plug-in hybrid. Przede wszystkim ten samochód, tak jak widzicie, wszechobecna cisza i bardzo fajna kombinacja właśnie tego napędu elektryczno-spalinowego. Napęd znamy z wielu modeli, znamy chociażby go z Hyundai'a czy z Kia Exceed w wersji plug-in, chociażby albo po prostu z Kia Niro. 1.6, wolno ssąca benzyna i silnik elektryczny. W tym przypadku połączone jest to z akumulatorem o pojemności niecałych tam 25 amperogodzin, co nam daje po ładowaniu z gniazdka. Ładowanki jest takiego normalnego gniazdka 230 V, około 4 a 4,5 godziny. Zwykłe ładowanie z dostępnego wszędzie gniazdka. I to naładowanie baterii do pełna wystarcza nam na pokonanie w mieście spokojnie między 40 a 45 km. Kia podaje katalogowo 49, no mi się udało 45, co i tak uważam, że jest wynikiem naprawdę bardzo dobrym jak na warunki miejskie. Podkreślam, używałem klimy, wentylowanych foteli, bo są i to jest bardzo spora zaleta właśnie wersji XL, czy wszystkich tych systemów, które są na pokładzie Kii. Tutaj niczego nie oszczędzałem, po prostu jeździłem tym samochodem jak normalnym samochodem i to jest dla mnie potężną zaletą właśnie przewagą przede wszystkim samochodów typu plug-in nad samochodami w pełni elektrycznymi. Tu nie musimy się obawiać o to, żeby włączyć klimę, czy włączyć radio, czy na przykład posłuchać sobie naszego JBL-a. Nie ma tego problemu, ponieważ macie cały czas dostępny, napełniony zbiornik benzyną. I to jest spora zaleta, że macie samochód jak potrzebujecie w mieście, właśnie na dojazdy do pracy elektryczny, a z drugiej strony, jeżeli po prostu się skończył Wam prąd, nie macie gniazdka, bądź inny przypadek, macie większy zasięg, w ten czas macie normalną benzynę i macie dosyć oszczędny samochód spalinowy, bo jeżeli chodzi o spalanie w Kii właśnie Niro, W trasie zależy. Jeżeli są pełne baterie, no to wyniki możecie osiągać naprawdę na drodze międzymiastowej spokojnie około 3 litrów, ale wynik realny, kiedy miałem wyładowane baterie i tylko to, co odzyskałem z rekuperacji, właśnie z hamowania silnikiem, to mniej więcej 5,5 litra na 100 km na drodze międzymiastowej. Na autostradzie powtarzalny wynik na ustawionym tempomacie to dokładnie 7,2 litra. Wynik jak na crossovera, nielekkiego, uważam całkowicie akceptowalny. Jeżeli chodzi o spalanie w mieście, tutaj znowu zależy jak leży. Jeżeli są pełne akumulatory, mniej więcej spalanie wynosi, no nic nie wynosi, bo macie pełny akumulator. Ale mówiąc o połowie stanu, czyli takie średnio, jeżeli jeździłem do pracy, dopłacałem około 12 km i gdzieś tam kręciłem się po mieście, więc pokonując mniej więcej 100 km w ciągu 2 dni, zużyłem połowę baterii. Na 2 dni starczyła mi cała bateria, więc mniej więcej pół baterii na jeden dzień zużyłem właśnie w Kia Niro i wtedy spalanie wynosiło mniej więcej około 2 litrów benzyny na 100 km. Cała reszta to oczywiście elektrony przenoszone na koła. Więc pod warunkiem, że macie gniazdko. Jak gniazdka nie macie w ogóle, no to w mieście między 6,5 a 7 litrów, jeżeli są wyładowane akumulatory do zera i znowu tylko to, co odzyskamy sobie z rekuperacji, naładujemy akumulator, wtedy po prostu, nie wiem, na przykład tak jak teraz stoimy długo na wyłączonym silniku, chodzi klima, chodzi wentylacja, to wszystko chodzi na akumulatorze. Auto hold w Kii jest i bardzo fajnie. To jest przekładnia dwusprzęgłowa, sześciostopniowa i jest auto hold. Niestety, nie wiem dlaczego tak jest w Kia, auto hold wyłącza się przy każdej próbie ponownego uruchomienia samochodu. Nie rozumiem dlaczego tak jest, po prostu musimy go zawsze włączyć. Z udogodnień znowu grzana kierownica, grzane fotele i oczywiście wentylowane fotele. Sami zobaczcie na intuicyjność tego wnętrza i tej deski rozdzielczej. Uważam, że nie ujmę Kii, jak powiem, że jest to po prostu koreański Volkswagen. Tu wszystko jest przemyślane, to wszystko jest takie proste i intuicyjne. To jest na pewno sporą zaletą, bo w Kia dokładnie wiemy, gdzie są ustawienia klimatronika, ustawienia foteli. Mój fotel jest elektryczny z pamięcią dla dwóch kierowców, co również jest jego sporą zaletą. Dalej, system multimedialny. Pokazywałem Wam dokładnie działanie tego systemu, chociażby właśnie w Kia Niro, tu odsyłam Was do tego filmu, albo chociażby w Kia XCeed, gdzie także pokazywałem te nowe multimedia w Kia. One są bardzo dobre, są, uważam, jeżeli chodzi o rozdzielczość, responsywność, wszystko działa tak jak powinno. Są czytelne, nie wiem, jakieś tu sobie wchodzi na przykład przepływ energii, pyk, macie bardzo ładną wizualizację, jak w tej chwili mniej więcej tam ładują się baterie, albo jak odzyskujemy sobie energię. To, co mnie denerwowało w Kia XCeed wersji plug-in, to brak możliwości rekuperacji, czyli brak tego odzyskiwania energii z hamowania. Tu to jest i tu mi to się bardzo podoba, bo sami zobaczcie, Mamy w tej chwili pierwszy poziom rekuperacji, na łopatce sobie włączamy drugi, albo nawet i trzeci. Samochód bardzo mocno zwalnia, do tego stopnia, że z tyłu zapalają się światła stopu. I to, wierzcie mi, że pozwoli odzyskać Wam sporo energii właśnie z tego hamowania, to raz, a drugą zaletą na pewno jest potężna oszczędność klocków i opon. Znaczy opon może mniej, ale klocków na pewno. Rzadko używamy hamulca. Hamulec dopiero używamy w takiej tej końcowej fazie hamowania. Jeżeli nauczymy się jeździć hybrydą i jeździmy tą hybrydą tak jakby właśnie przemyślanie, czyli myślimy sobie, o, za chwilkę będę hamował, już puszczę gaz, już zacznę odzyskiwać tą energię z hamowania, to hamujemy hamulcem roboczym dopiero na sam koniec, co mi się bardzo właśnie w Kia podoba. To jest przemyślane, jest to uważam bardzo fajne właśnie do tego odzyskiwania energii, po prostu do tego, żeby się bawić tą hybrydą, tą ekologią, bo to jest taka dla mnie ekologia jeszcze zdroworozsądkowa. To nie jest auto elektryczne, ale też nie jest spalinowe, jest taką tą fajną właśnie hybrydą pomiędzy tymi dwoma źródłami napędu samochodu i to jest, uważam, bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli macie dostępne gniazdko, samochód praktycznie jeżdżący no za tyle, za ile kupujecie energię elektryczną. Bardzo fajne rozwiązanie do miasta, spory crossover, spokojnie mieszczący rodzinę 2+2, ze wszystkimi isofixami, rozwiązaniami, które są właśnie w Kia. Z drugiej jednak strony samochód po prostu do miasta ekologiczny. Czy to w hybrydzie, jeżdżąc w takim trybie właśnie normalnym, bądź właśnie w takim trybie w pełni elektrycznym. To jest, uważam, spora zaleta właśnie samochodów typu plug-in. Również w Kia, w ogóle w Niro, już od tej podstawy macie dosyć sporo różnych systemów, czy właśnie lane assist, czy ten radar z przodu, tego jest dużo. W naszym przypadku w wersji XL no już jest bardzo dużo, czy światła LEDowe, czy właśnie te nowe multimedia, czy wirtualne zegary. To wszystko sprawi, że taki jest po prostu bardzo nowoczesnym samochodem, który obcowanie z nim jest przyjemne. On może i jest aż taki bardzo poprawny, może nudny, ale to jest jego chyba raczej zaleta, bo nie oczekujecie jakichś strasznych wrażeń od samochodu hybrydowego. To ma być samochód przede wszystkim użytkowy i to mu wychodzi znakomicie. Tutaj również z różnic widzimy tak o. Przede wszystkim są dwie różnice. Macie kabel w bagażniku i gniazdko po lewej stronie umiejscowione właśnie w tym błotniku oraz taki tutaj jest wskaźnik na desce rozdzielczej na samej górze. To po prostu Wam pokazuje z zewnątrz, jak macie naładowane już baterie. Żeby nie było tak cukierkowo, bardzo polubiłem się z Kią Niro. W ogóle ten model od pierwszego modelu, jeszcze przed faceliftingiem, bardzo przypadł mi do gustu. Przede wszystkim tym układem napędowym, dobry, sprawdzony silnik benzynowy z przekładnią dwusprzęgłową. Jest to naprawdę jego spora zaleta. Ale doszukałem się w Kia kilka wad. No, moim zdaniem twarde plastiki z tyłu, jeżeli chodzi o tylną kanapę. Tam ci tutaj stylisto księgowi się nie postarali, tam troszeczkę tych twardych plastików jest. Natomiast wszystko, co potrzeba, czyli nawiew na tylny rząd foteli, gniazdko, to wszystko z tyłu jest, również podłokietnik i również bardzo przyjemna skórzana kanapa. Autohold, tak jak pokazywałem, on się wyłącza po każdym wyłączeniu samochodu. Nie wiem dlaczego, po prostu ten typ tak ma. Czasami tak, że na przykład na autostradzie wyłączała mi się możliwość rekuperacji. Nie wiem, może jakoś tam się przegrzewa ten moduł od rekuperacji czy coś. Czasami po prostu się wyłącza. W mieście raczej działa, działa zawsze i po prostu z niego korzystam bardzo często. Jeżeli na przykład Jedziemy samochodem na drive, normalnie do przodu i mamy włączoną rekuperację, po czym musimy gdzieś wycofać, jedziemy dalej prosto, to przez to, że zmieniliśmy położenie skrzyni biegu właśnie na przykład na tryb R, czyli cofanie, rekuperacja się sama wyłącza. Nie wiem dlaczego, potem musimy po prostu ją znowu z poziomu manetki przy kierownicy włączyć. Sporo piano blacku, sami zobaczcie na to wnętrze. Tutaj wielka płać piano blacku, tu również przy skrzyni biegu. Okej, tu takie również fajne ambientowe podświetlenie. To jest ładne, to mi się podoba. Natomiast nie wiem dlaczego dosyć sporo piano blacku znalazło się na drzwiach. Tutaj, gdzie są te panele wszystkie od drzwi, od sterowania lusterkami i tak dalej. I tutaj gdzie jest klamka. Ciągle sięgając do tej klamki, to się chyba szybko porysuje. Nie rozumiem tego zabiegu. Samo wykonanie przednich drzwi bardzo fajne. Wszystko mięciutkie, wszystkie plastiki są znakomitej jakości. Natomiast ten piano black, no tutaj kwestia oczywiście gustu i kwestia tego, jak dbacie o to wnętrze. Ja bym po prostu to okleił może bezbarwną folią i byłby święty spokój. No i tak naprawdę tyle doszukałem się wad. Zawieszenie w tym samochodzie jest również bardzo, zobaczcie, droga jest naprawdę fatalna, dziury są na dziurach tutaj, a mimo to w Kia jest sztywno. Okej, tutaj jest niski środek ciężkości i czujemy to w zakrętach, że samochód fajnie trzyma się drogi, ale raczej nastawiony jest na komfort. Zobaczcie, jak pracuje zawieszenie. W naszym przypadku są felgi 16 i jeszcze jest kawałek dostępnej opony. Macie również opcję do kupienia sobie większych felg, na przykład 18, które były u mnie w Kia Niro na poprzednim teście. I wtedy zyskujemy trochę ok na stylu, również zyskujemy trochę na prowadzeniu, no ale tracimy ten komfort. Także to kwestia tutaj oczywiście tego kompromisu między efektem wizualnym, a między komfortem. Z wad teraz sobie jeszcze przypominam, czasami skrzynia biegu. Tutaj również Kia ma dwusprzęgłówkę, podobnie jak chociażby koncern Volkswagena. I dwusprzęgłówka ma oczywiście wiele zalet. Jest skrzynią błyskawiczną, zmienia biegi w ułamkach sekund. Z drugiej jednak strony są momenty, kiedy skrzynia się potrafi pogubić. Na przykład jedziemy sobie tam, nie wiem, 100 na godzinę, damy kickdown, momentalnie silnik wyje, skrzynia troszeczkę się gubi. Czasami też, jeżeli jedziemy tak bardzo delikatnie, bardzo ekonomicznie, a potrzebujemy nagle się bardziej dynamicznie wyprzedzić, skrzynia również potrafi się pogubić. No po prostu ten typ tak ma, natomiast w trybie sportowym przełączamy sobie wajchę w lewo, mamy od razu takie tutaj widzicie płomienie na naszym wyświetlaczu i możemy sobie z poziomu łopatek redukować i wbijać poszczególne biegi. Fajnie, jeżeli potrzebujecie taki tryb sportowy, po prostu tryb na chwilkę bardziej dynamiczny w Kia, jest taka możliwość. Dajemy sobie właśnie przykład na tryb sport i łopatkami bawimy się. Bawimy się silnikiem. No niby te 141 koni, katalogowo 10,8 sekundy do 100 na godzinę, ale wystarczające to jest, czy na autostradzie, czy w mieście, na pewno za drogami nie będziecie.
Także tyle, jeżeli chodzi o moje spotkanie z Kią Niro właśnie w wersji plug-in hybrid. Dokładny taki test z multimediami, ze wszystkim. Tu Was odsyłam do tego filmu, czy to z Kią Exceed, czy właśnie z Kią Niro po faceliftingu. Tutaj skupiłem się właśnie na tych różnicach, chociażby podłączeniu do gniazdka i na tym dokładnie modelu tej wersji XL. Bardzo fajny samochód, który przypadł mi do gustu i jest to jedno z tych aut, które mógłbym kupić i mieć na swoim podjeździe pod domem. Po prostu go lubię. Zdroworozsądkowy, fajny i uważam stylistycznie atrakcyjny samochód. Ale jak widzieliście, oczywiście ma wady, jak każde auto. Także jak się podobało, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się już na kolejnym filmie. Więc razem z Yetim żegnamy Was. Dzięki, na razie.